Dzisiejszy dzień zaczęliśmy od pożegnania z pastorem w parafii ewangelicko-augsburskiej. W trakcie, kiedy z nim się żegnaliśmy, przyjechali nasi koledzy z Jastrzębia Zdroju i odprowadzili nas do
Ustronia. W Ustroniu zwiedziliśmy prywatne muzeum motocykli, polecamy, warto. Przed muzeum poznaliśmy Janusza Świtaja, który dwadzieścia lat temu wywrócił się na M Z C i jest sparaliżowany.
Świtaja.
Także Janusz, dziękujemy za wsparcie, za to, że nas wspierasz. Jest to naprawdę wielki zaszczyt.
Stamtąd pojechaliśmy
Dodajmy, że odprowadzili nas dalej chłopaki z Jastrzębia Zdrój i tam się pożegnaliśmy.
tak, do Szczyrka, do Szczyrku. Tam się pożegnaliśmy i pojechaliśmy najpierw do Nowego Targu, później do Nowego Sącza. W międzyczasie była przygoda offroadowa, pomyliłem trochę w nawigacji trasę i musieliśmy przejeżdżać przez rzekę, przedzierać się, ale było fajnie.
Przedzierać się przez rzekę.
Dalej z Nowego Sącza pojechaliśmy do Dukli i z Dukli tutaj ostatni kawałek krótki do Komańczy. Jesteśmy teraz tutaj, czekamy, znaczy czeka nas teraz planowanie trasy na jutro. E, jedziemy do Sobiboru pod Włodawą. Naszą trasę będziecie mogli zobaczyć na Facebooku. Bez faj...
Przepraszam. E, komary. To kończymy, bo komary.
Komary, tak, kończymy. Dobra. Na razie.
Na razie.